30 lipca, poniedziałek, czas na informacje piotrkowskie. Jacek Wiśniewski, witam Państwa. Diabeł zadomowił się w piotrkowskim ratuszu. Wokół niego pojawiły się niczym przeniesione w czasie mieszczanki, a wejścia do piotrkowskiego grodu strzegą halabardnicy. To nie jest początek legendy, a raczej to, co naprawdę może dziać się w Piotrkowie w weekendy. Spotkać w mieście prawdziwego diabła, jak się zaraz okaże, nie trudno, ale ten diabeł psot nie robi. Podobnie jak reszta towarzystwa, w przebraniach zaprasza do odwiedzania miasta.
Można rozdać ulotkę, ale to byłoby za proste. W Piotrkowie robi się to z historią w tle. Promocją miasta i jego historycznymi atrakcjami zajęła się grupa statystów w strojach związanych z kulturą i zwyczajami dawnego Piotrkowa. 2 tygodnie temu na ulicach można było spotkać nawet diabła.
Diabeł ponoć pecha przynosi, to prawda?
Ale Nie Piotrkowski.
No chyba Piotrkowski nie. Mąż mówi, że jak się diabła spotka, to potem są problemy.
W ten niecodzienny sposób promowane są wydarzenia kulturalne, jakie na dniach będą odbywać się w Piotrkowie. Ale nie tylko. Statyści promują zabytki, pomagają turystom w znalezieniu miejsca na obiad czy kawę, w poszukiwaniu hotelu czy innych atrakcji, a nawet opowiadają legendy.
Pokuta w Piotrkowie?
Nie no skąd? Diabeł tutaj od kilku lat przyjeżdża. Podoba mu się to miasto, no. Po prostu lubi tu, poza tym ma tu tradycję. Ratował tyle kobiet pięknych. Więc dlaczego tu częściej nie przyjeżdżać?
No właśnie, czemu nie? Miasto kusi. Podczas takich spacerów można spotkać wiele osób, które już uległy pokusie. Jak się okazuje, turystów w mieście nie brakuje.
Była wycieczka z Rumunii. Dzisiaj spotkałem 3 Hiszpanów. Któż tam jeszcze był? Panowie z Częstochowy, z Torunia i jacyś robotnicy z Warszawy. Ale jak już ich widzieliśmy, to już byli zadowoleni, więc byli już tu, podejrzewam, kilka dni. Coraz bardziej im się nasze miasto wspaniałe podobało.
Oj, różnych ludzi można spotkać. Można spotkać takich właśnie młodych, jest właśnie dużo młodych. Generalnie ludzie bardzo się interesują tym tutaj, co robimy, co pokazujemy, co chcemy im przekazać. Dużo osób też starszych jest, które również się interesują tym, co tutaj dajemy, co rozdajemy.
Ale nie tylko diabeł będzie gościł gości w mieście. Strojów jest kilkanaście, w tym m.in. przebrania halabardników. I tak przez całe wakacje Piotrków będzie promowany.
Kilka miesięcy temu zastanawiałem się, jak dodatkowo uatrakcyjnić miejsce, a więc Trakt Wielu Kultur i same Sam centrum, rynek trybunalski dla turystów i dla piotrkowian. Zrodził się wtedy taki pomysł, aby przeznaczyć określoną kwotę pieniędzy na uszycie strojów z epoki, w których wolontariusze poruszają się dziś po Starym Mieście i nie tylko, zachęcając do przychodzenia na Starówkę, do odwiedzania Piotrkowa. Ulotki z imprezami kulturalnymi wręczają zarówno turystom, jak i mieszkańcom Piotrkowa. Mamy piękną, bogatą historię jako Piotrków Trybunalski. Uznałem, że możemy i powinniśmy się nią pochwalić, że może być to taki dodatkowy magnes do przyjeżdżania do Piotrkowa, do przychodzenia tutaj na Stare Miasto i przez mieszkańców Piotrkowa, i przez turystów z zewnątrz.
Bardzo ładnie, coś się dzieje.
Nie, to znaczy nie tyle się dzieje, ale ten, który przyjeżdża, no dowiaduje się coś, co jest niezwykłego dla tego miasta.
Tak, coś tam się dowiaduje i miłe to jest po prostu.
No ale tutaj w Piotrkowie legalnie diabeł na ulicy.
Bardzo dobrze.
No, mnie to nie przeszkadza.
Nie jest straszny.
<laughs> Nie, nie.
Nie, bardzo miły, fajny diabeł, no.
Miły diabeł.
Promocja w przebraniu, jak widać, cieszy się sporym zainteresowaniem. Wolontariusze obok swojego zadania chętnie wykonują dodatkowe zlecenia, jak na przykład fotografia z młodą parą.
Wspaniali statyści. Cudownie.
Piękne zdjęcie ślubne.
Oj, pamiątka będzie niesamowita.
Na pewno będzie do albumu.
Przebrani wolontariusze z ulotkami promocyjnymi pojawiać się będą nie tylko w wakacyjne weekendy, ale również podczas imprez kulturalnych.
Waży od 4,7 do 5,5 grama. Wykonana jest z 16 piórek naturalnych lub syntetycznych. Lotka to ją podczas gry w badmintona zawodnicy przerzucają tak, by przeciwnik nie miał jej szans odbić. Tu liczy się nie tylko technika, ale spryt oraz refleks. Zasady gry w kometkę przypominano w Piotrkowianom w minioną sobotę w Rynku Trybunalskim podczas pierwszego otwartego turnieju w badmintona.
Dwie rakietki i lotka to gwarancja dobrej zabawy, ale podczas niej nie każdy zastanawia się, skąd tak w ogóle badminton pochodzi.
Wie pani, skąd się wzięła kometka w ogóle w Polsce?
Nie mam pojęcia.
Podobnoż królewska gra.
O matko! <laughs> Nie wiedziałam, naprawdę.
Badminton ma już kilkaset lat. Już cywilizacje azteckie i chińskie na rysunkach pokazują pierwotnych graczy. Ale za propagatorów gry w kometkę uznaje się Anglików. To właśnie na tej wyspie w 1870 roku odbył się pierwszy pokaz gry opartej na podbijaniu rakietką lotki.
Mamy nie za dużo informacji na temat może tych pierwotnych gier w badmintona, ale z tego, co nam wiadomo, grano na dworach bardzo często w strojach królewskich. Wcale nie przebierano się w stroje sportowe i zasada była taka, żeby jak najdłużej utrzymać lotkę w powietrzu.
Po kilku latach przyjęto jednolity zbiór przepisów. Gra do Polski trafiła stosunkowo niedawno, bo w 1957 roku. I wówczas zawojowała podwórka. Kto z dzisiejszych trzydziestolatków w dzieciństwie nie grał w kometkę? Ile frajdy sprawiała, to można było przypomnieć sobie w minioną sobotę.
Kiedy ostatni raz pan grał w kometkę?
Na pewno tak. Około 13 lat temu.
Pamięta wszystkie zasady pan?
Jeszcze nie muszę sobie przypomnieć.
Co jest najtrudniejsze?
Surf podczas tego wiatru.
Niech się pan przyzna, kiedy ostatni raz pan grał w kometkę.
W granicach 15 lat temu.
To bardzo dawno.
Bardzo dawno.
Wszystkie zasady pan pamięta?
Powiem szczerze, że nie pamiętam zasad. Wiem, że tylko trzeba odbijać.
A to odbijanie jak idzie?
Proszę, że tak powiem, nie najgorzej, tak myślę bynajmniej.
Udaje się trafić?
Udaje się trafić.
Pierwszy otwarty turniej badmintona i to pod gołym niebem zorganizowano chyba na najbardziej znanym podwórku w Piotrkowie. W rynku trybunalskim udało się zorganizować 4 boiska. Grało się podobnie jak przed domem, przyznawali uczestnicy turnieju.
Warunki są trochę inne niż przed domem, dlatego że lotka jest inna. Mamy taką trochę cieńszą, więc jak jest wiatr, to się lepiej gra. No i pole trochę większe. A tak to podobne zasady.
Przyjemna gra.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, polecam. Super sprawa. Można się opalić przy okazji.
Do gry zachęcamy, bo to nie tylko frajda. Drogie panie, kometka wpływa na figurę, a takie ćwiczenia przydadzą się co po niektórym panom. Ale ta gra poprawia również spostrzegawczość, refleks i spryt. Jednym słowem same plusy. A kto w turnieju był najlepszy? O tym więcej w środowym wydaniu magazynu sportowego.
Uwaga, mole książkowe, jeszcze tylko kilka tygodni i remont czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej zostanie ukończony. Tymczasem pozostaje korzystać z księgozbioru na miejscu w prowizorycznie przygotowanej czytelni w bibliotecznym holu.
Na taki lifting czytelnia Piotrkowskiej Książnicy czekała 15 lat. Wielkie odświeżanie obejmie nie tylko ściany i sufit, ale i podłogę. Parkiet czeka cyklinowanie i malowanie. Remont czytelni to nie tylko odświeżanie książnicy, ale i część przygotowań do przyszłorocznego jubileuszu.
Drugim poważnym powodem, dlaczego podjęliśmy się tego remontu, było to, że w przyszłym roku, w maju, 23 maja kończy nasza biblioteka 90 lat. Będzie jubileusz. Będziemy Państwa gościć u siebie i chcieliśmy, żeby było czysto, schludnie, estetycznie i przyjemnie, żeby można było po prostu świętować.
Na czas remontu ze zbiorów dostępnych na miejscu można korzystać w tymczasowej czytelni zaaranżowanej w holu biblioteki. Remont kosztować będzie około 30 tysięcy złotych. Prace zakończą się pod koniec sierpnia.
Na trzy instrumenty, a przy ich pomocy muzycznie zinterpretowane szlagiery muzyki jazzowej. Tak grano w miniony piątek podczas przedostatniego koncertu z cyklu Old Town Jazz.
Miłośnicy jazzu znów mieli swoje małe święto. Kolejny koncert z cyklu Old Town Jazz przeniósł ich w świat magicznej muzyki. To im się nie nudzi, zapewniają melomani. Ta muzyka za każdym razem porywa.
Poziom światowy. Tego się nie da wytłumaczyć, to nie można określić słowami. Nie? Albo się kocha jazz, albo się go nienawidzi. Ja kocham akurat jazz.
To jest świetna muzyka.
Dla każdego?
Może nie dla każdego, może nie każdy lubi, ale dla tych, którzy lubią, przychodzą.
Dzisiaj co jest pociągającego w tej muzyce?
Co jest chyba wszystko. Ja wszystko lubię w jazzie.
Tym razem fanów jazzu porwało trio z Tomaszem Kupcem na czele. To był jazz na gitarę, kontrabas i perkusję. Wśród utworów znalazły się m.in. perełki z lat 40., wykonane choćby przez Oscara Pettiforda. Ale to nie było odtwarzanie, a przetwarzanie przez artystów jego muzyki.
Staramy się grać różną muzykę, ale staramy się nie grać zbyt długo, długich utworów. Czasem można grać jeden utwór przez pół godziny i to bywa dla publiczności nużące i to jest zrozumiałe. My gramy, wydaje mi się, w miarę strawnie.
To było przedostatnie spotkanie z jazzem na Starówce. Ostatni wakacyjny koncert odbędzie się 24 sierpnia, a podczas niego zagra Jarosław Śmietana.
I jeszcze na koniec zaproszenie do Piotrkowskiego Muzeum, gdzie można zobaczyć obrazy autorstwa Wojciecha Weissa oraz jego żony Ireny. Wystawa zatytułowana Piękno do mnie przyszło zorganizowana została przez Muzeum Pałac w Wilanowie. W Piotrkowie można ją zobaczyć do 10 września.
Liczną kolekcję obrazów Wojciecha Weissa umieszczono w dwóch salach na pierwszym piętrze. Prace prezentowane na wystawie pochodzą głównie z tak zwanego białego okresu, czyli lat 1905-1912, kiedy to artystę inspirowała nie tylko przyroda, ale i żona Irena, którą poślubił w 1908 roku.
Artysta skoncentrował się bardziej na pokazywaniu życia rodzinnego oraz natury, odetchnął jak gdyby od tamtych trudnych tematów i wprowadził do swojego malarstwa zdecydowanie jaśniejszą paletę, odmienił tematy, poświęcił się zdecydowanie tematyce życia rodzinnego oraz widoków Kalwarii, którą bardzo ukochał sobie. Jego rodzice kupili sobie tam posiadłość i w związku z tym, że często tam przebywał, obserwował tą przyrodę, tą naturę i uznał, że to jest czas, kiedy może się w ten sposób wyciszyć i skoncentrował się na tej tematyce.
Pełna jasnych barw kolekcja to prawdziwy artystyczny kalejdoskop. Znajdziemy tu portrety, pejzaże i martwą naturę. Obrazy, mimo że powstały w minionym wieku, nadal potrafią zachwycać widzów.
Każda praca, która stwarza <clears throat> wykonującemu przyjemność, to i innym miło na to popatrzeć.
Kolekcję pracy Wojciecha Weissa uzupełniają obrazy namalowane przez żonę Irenę. Prezentowane na wystawie prace powstawały na przestrzeni całego życia malarki. Wśród jej prac dominują kalwaryjskie pejzaże, martwe natury oraz portrety.
W dzisiejszym wydaniu Informacji Piotrkowskich to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Już za chwilę program Piotrków Trybunalski, Nasze Miasto, Nasze Sprawy. Jak zawsze w poniedziałek serdecznie zapraszam. Ja dziękuję za uwagę, życzę miłego, spokojnego wieczoru i do zobaczenia.
Płyta po płycie już została zamontowana, potrzeba jeszcze tylko kilku poprawek i efekt końcowy gotowy. Farna wyremontowana została dokładnie tak jak pozostałe uliczki Starego Miasta przy użyciu identycznych materiałów, ale nieco odmienny wygląd uzyskała właśnie dzięki wizerunkom herbów cechów rzemiosł. Do tego, by tak uhonorować rzemieślników, zainspirowali urzędników przedstawiciele Piotrkowskiego Cechu Rzemiosł Różnych. Przechodnie już oglądają efekt prac.
Chciałam zobaczyć wszystkie te elementy tutaj uzupełniające, bo wczoraj widziałam tylko kilka, także bardzo dobry pomysł i przede wszystkim zwracam uwagę na to, że są bardzo estetyczne i bardzo ciekawie wykonane.
Dobry pomysł?
Budowlańce, krawiecki, jakieś tam, tam coś było, okucia konne czy coś, no takie nie.
A jakiś cech pana zawodu jest tutaj? Może?
Mojego szklarski jest, to muszę zobaczyć.
To jest, to jest.
Remont ulicy Farnej to etap graniczny między pierwszą a drugą częścią projektu pod nazwą Trakt Wielu Kultur. Ten remont niejako zakończył i otworzył etap modernizacji Starego Miasta. Przypomnijmy, w ramach pierwszego projektu zmodernizowano między innymi serce miasta Rynek Trybunalski, 6 uliczek do niego prowadzących oraz Plac Czarnieckiego. Teraz kolej na dalszy etap.
Ulica Farna, ulica Rwańska, Rycerska, elewacja pierwszego liceum imienia Bolesława Chrobrego, elewacja zamku, wreszcie elewacja kamienicy, w którym znajduje się ośrodek działań artystycznych, dawne Biuro Wystaw Artystycznych. To wszystko elementy, które składają się na trakt Wielu Kultur 2. Niezależnie od tego, czy otrzymamy pieniądze, czy nie, to tę część, czyli ulicę Farną, już wykonujemy z własnych pieniędzy, natomiast będziemy się starać, składając wniosek o dofinansowanie do pozostałych elementów przeze mnie wymienionych.
Farną czekają jeszcze ostatnie kosmetyczne zabiegi. Ulica otwarta zostanie z początkiem sierpnia. A co dalej dziać się będzie w rynku? Najszybciej realizacji mogą doczekać się ulice Rycerska i Rwańska. Projekt ich modernizacji czeka na półce. Ale aby ruszyć z remontem, inwestor, czyli gmina, czeka na zakończenie prac rozbiórkowo-budowlanych prowadzonych w rejonie tych ulic, bo te mogłyby zniszczyć nową infrastrukturę. Czas dany jest też na stworzenie możliwości sfinansowania modernizacji, czy to z dofinansowaniem, o które walczy projekt Trakt Wielu Kultur 2 lub bez niego.
Oświetlenie uliczne czy prąd używany do funkcjonowania biur i urzędów. Rachunki za prąd to spore obciążenie dla budżetu niejednej gminy. Piotrków już w 2010 roku zaczął myśleć o tym, jak zaoszczędzić. Sposobem na to było skonsolidowanie zamówienia na energię elektryczną dla wszystkich jednostek podległych magistratowi. Wtedy udało się zaoszczędzić 1 000 000 złotych. Teraz urzędnicy poszli o krok dalej, zapraszając do wspólnego oszczędzania powiat piotrkowski oraz jego gminy. W efekcie powstał projekt największego w historii wspólnego przetargu.
Zamówienie to opiewa na blisko 16 milionów kilowatogodzin, bo tyle będzie energii zużywanej. Mogę podać również, że będzie to ponad 1200 punktów poboru, spośród których będzie to ponad 810 punktów poboru w zakresie oświetlenia ulicznego na terenie wszystkich tych jednostek organizacyjnych, o których powiedziałem, jak i również będą punkty te zlokalizowane w ponad 461 punktów zlokalizowanych w obiektach, które są w dyspozycji tychże jednostek organizacyjnych. Szacujemy, że wartość tego zamówienia wyniesie około 15 milionów złotych.
Władze powiatu miejskim oszczędnościom przyglądały się od dłuższego czasu i w efekcie nabrały ochoty na wspólne oszczędzanie. Sam powiat rocznie na energię zużytą tylko w budynku siedziby w Piotrkowie wydaje blisko 200 tysięcy złotych. Konsolidacja zamówienia dla miasta, powiatu i 8 gmin zawartego na 2 lata to wyłącznie zysk, mówi sekretarz starostwa.
Duże zamówienia mają lepszą możliwość zaoszczędzenia środków i tak prawdopodobnie będzie w tym przypadku. Natomiast nośniki energii cały czas drożeją, także wydaje mi się, że ten przetarg pozwoli rzeczywiście na oszczędności.
Ile uda się zaoszczędzić, tego jeszcze nie wiadomo. Wszystko zależy od wyniku przetargu. Ten będzie ogłoszony za kilka tygodni, bo zważywszy na prognozowaną wartość zamówienia, 15 milionów złotych musi przejść procedury unijne. Rozstrzygnięcie nastąpi we wrześniu, a konkretne dane o oszczędnościach wyliczonych co do złotówki znane będą pod koniec 2013 roku, czyli pierwszego okresu rozliczeniowego.